Aparatem.
Chodź, zrobimy sobie zdjęcie.
No, o 16 to w tym miejscu, ale my nie wiemy.
Zdjęcie.
Robimy dzisiaj akcję dla mieszkańców miasta Lublina. Promujemy Europejską Stolicę Kultury. Mieszkańcy mogą robić sobie zdjęcia na tle baneru. My później je drukujemy, a także wrzucamy na stronę Lublin 2016 EU.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tak, zdjęcia będą promowały, będą odzwierciedlały poparcie dla Lublina jako kandydata na Europejską Stolicę Kultury. Będą na stronie promującej Lublin.
No tak, to balon.
Tutaj proszę stanąć
Na plakacie.
Będziecie Państwo na stronie internetowej. Dziękuję bardzo.